Witam serdecznie. Dlaczego Lech? Część druga. Może teraz faktycznie już bardziej o Lechu Poznań, nie tylko o samym procesie kibicowania. Jasne, że w międzyczasie do tego 2008 roku przeżyłem straszny zawód piłką nożną, właśnie oglądając mecze Wisły Kraków z Panathinaikosem Ateny, gdzie ja widziałem to, jak było podanie do tego Czecha, który grał w Wiśle, który strzela gola prawidłowego. Sędzia nie uznaje powtórki, nie potrafię wytłumaczyć, dlaczego nie. Puszcza akcję, dalej idzie kontra Panathinaikosu, Panathinaikos strzela gola, który powoduje, że będzie dogrywka. W dogrywce sędzia wywala Sobolewskiego, daje mu czerwoną kartkę i Wisła odpada. Ja chyba nigdy nie byłem tak wściekły przez jakieś mecze jak wtedy i na wiele, wiele lat porzuciłem oglądanie piłki nożnej właśnie do momentu, kiedy Lech Poznań Franciszka Smudy zaczyna grać eliminację Pucharu UEFA i tam gra z takim klubem Grasshoppers Zurich. Jak powiedział ówczesny skrzydłowy Sławomir Peszko, mówi, to była demolka. Przejechał się Lech po szwajcarskiej drużynie niemiłosiernie, grając piękny, atrakcyjny dla oka futbol. Aż to się chciało oglądać i aż chciało się no więcej takich meczów. Stąd też jak widziałem znowu, był meczek Lecha, nie pamiętam z kim, to można sprawdzić, ale nie będę ściemniał, że wiem. Mowa o nowym napastniku, królu strzelców ligi niższej, pierwszej ligi, czyli drugiej, Robercie Lewandowskim, który teraz, młody chłopak miał być kupiony, ma wspomagać Rengifo w zdobywaniu bramek i Piotra Reissa. Ja patrzę, chłopak wchodzi w debiucie swoim, strzela gola piętką. Kosmos. I on nie był najważniejszą częścią tego zespołu. Raczej bardziej kolektyw się liczył. Wtedy też do drużyny przyszedł młody Stilić z niesamowitym rzutem wolnym, fajną nogą, lewą bodajże. Nikogo tam takiego nie znałem. I już wtedy mocno, bardzo mocno kibicowałem reprezentacji. Pamiętam Nieudane mistrzostwa, eliminacje do Mistrzostw Świata we Francji, nieudane eliminacje do Mistrzostw Europy w Holandii i Belgii, udane wreszcie eliminacje do Mistrzostw Świata w Korei i ten ogromny dramat meczu z Koreą, nie o co chodzi, z Koreą przegrać, jak potem widzieliśmy mecze z Hiszpanią czy z Włochami, to nie dziwię się, raczej my byliśmy słabsi niż Koreańczycy, ale to nie dziwię się, że przegraliśmy z Koreą, nikt nie miał szans, nie miał prawa wygrać z Koreą, podobnie jak Wisła nie miała prawa wygrać z Panathinaikosem, co przyznali późniejsi piłkarze Panathinaikosu, że sędzia był przekupiony, po prostu szok. I wiecie, nazwiska nie znam, to słyszałem taką teorię, tak? Nie wiem, kto był wtedy sędzią i nie chcę w to wnikać, bo łatwo rzucać oskarżenia. Mówię tylko, co słyszałem. Czy faktycznie tak było? Nie wiem, czy to jest roznoszenie plotek, jeżeli tak, to przepraszam. Idźmy dalej. Wiecie, Lech wtedy zaczyna grać naprawdę piękną piłkę. Więc na początku kibicuję mu po prostu z tego tylko powodu, że to jest polska drużyna i nieważne, jaka drużyna by grała eliminację do Pucharu UEFA czy do Ligi Mistrzów, też bym jej kibicował, nie? Także Legii. Także Legii. Ale jeden sezon, Franciszek Smuda, świetna gra. Natomiast miał taki ultimatum, że musi zdobyć mistrzostwo, jeżeli chce zostać w Lechu na dłużej, bo to już był któryś sezon z kolei i go nie ma. Tego mistrzostwa. Nie zdobył. Przychodzi trener Jacek Zieliński, który zdobywa ostateczne mistrzostwo Polski. Lewandowski staje się królem strzelców. Wykupia go Borussia Dortmund, a Lech zaczyna grać kolejny sezon o już teraz nie Ligę Puchar UEFA, ale Ligę Europy. Lech sprzedał Roberta i nie ma napastnika. W zamian przychodzi z Niemiec Artur Wichniarek, król Artur, król Bielefeldu. Pamiętam, <laughs> to i słuchajcie, to jest niesamowity człowiek. Ja go miałem cały czas za takiego aroganta. I słyszałem, tak, miał mówić coś takiego, jak poszedł do Herthy Berlin i Hertha grała, nie wiem, w Lidze Mistrzów, czy w Lidze właśnie w Pucharze UEFA z Liverpoolem. I Artur Wichniarek miał powiedzieć, pan Artur Wichniarek miał powiedzieć takie zdanie. No, teraz zobaczymy, kto jest lepszy. Owen czy ja.
Pięknie, nie? Owen, który potem poszedł do Realu, Owen, który dostał złotą piłkę i pan Artur Wichniarek, który był naprawdę niesamowicie skutecznym napastnikiem w Bielefeldzie, był tam nazwany królem Bielefeldu, nie dziwię się, faktycznie teraz jest ekspertem Etoto i jak dzisiaj go słucham, no niesamowicie, mądrze, dojrzale, trafnie opiniuje rzeczywistość. Bardzo mi odpowiada słuchanie pana Artura Wichniarka. No, szacunek. I ten Artur Wichniarek, gdy przyszedł do Lecha, słyszałem taką historię, że no, dali mu taśmy, jak gra Stilić, żeby dostosować się do niego. On mówi, to może dajcie Stiliczowi moje taśmy. No i Lech gra piach. Nie działa. Jadą do... Ja nie wiem, czy... Nie, to nie był Karabach Agdam. Ja nie pamiętam, jaka to była drużyna. Też właśnie no, z tej części azjatyckiej Europy, w sensie części Azji, które kraje piłkarsko należą pod Europę. I tam chyba było 1-0 czy 0, czy 0, czy 0, nie pamiętam tam wyniku, przepraszam. I dogrywka w Poznaniu, która nie rozstrzyga meczu i są karne. Już wszyscy strzelali. Aż w końcu bramkarz strzela. I Kotorowski strzelił, a potem obronił. Lech idzie dalej. Przechodzi Dniepropietrowsk i idzie do fazy grupowej Ligi Europy z RB Salzburg, z Manchesterem City i Juventusem Turyn. Pierwszy mecz z Juve nie byłem w stanie oglądać, nigdzie go nie pokazywali, ale na internecie śledziłem online, na żywo relacje i patrzę, nowy napastnik Rudniews i nagle <laughs> hat-tricka ma. Szok, co, niedowierzanie, co to jest, nie? Juve wtedy było, to nie było to Juve dzisiejsze, to było Juve już, ojej, przepraszam, okrojone z gwiazd po aferze korupcyjnej, gdzie szacunek dla Buffona, który został, na przykład obrońca, zdobywca złotej piłki, co poszedł do Realu, Fabio Cannavaro, no odszedł, nie? Del Piero został, Buffon został, Nedved został i ten Juventus bez wielkich gwiazd, ale dalej z bardzo dobrymi piłkarzami przyjeżdża, znaczy przyjmuje Lecha u siebie i przegrywa 3-0, by zremisować 3-3.
Później zastanawiam się, kurczę, Lech tak gra, że chętnie pojechałbym na mecz. To była moja... Nigdy jeszcze nie byłem na meczu wtedy. 2010 rok, 11. Wybaczcie dat, mogę nie kojarzyć. Rozmawiam z uczniami, nakręciliśmy się wszyscy, jedziemy. Ale na jaki mecz? Manchester City. Przyszły pieniądze Katarczyków. No nie, to będzie pogrom. To będzie pogrom. To nie wiem, czy jest sens na pierwszy mecz jechać na takich, żeby przegrać. To może lepiej pojechać na taki mecz, gdzie będą szanse, nie? Jeżeli na wyjeździe było 3-3, to może u siebie uda się ten Juventus pokonać, tak? No i kupiliśmy bilety na Juve na grudzień. W listopadzie jednak wcześniej był mecz z City. Wicedyrektor w mojej szkole, dzisiejszy dyrektor, pojechał na ten mecz i tak patrzę, 3-2 Lech wygrał. Niesamowity mecz, naprawdę. Możdżeń takim pięknym uderzeniem na 3-2. Młody chłopak. Nie? To aż serce rosło, naprawdę. Przepiękne emocje. Fantastycznie, pozytywnie wtedy działały. No i strasznie zazdrościłem potem panu dyrektorowi, że mu się udało i że on zaryzykował i tak fajnie mu udało się obejrzeć piękny mecz, bo w grudniu była ogromna lawina śnieżna, znaczy lawina, śnieżyca, ogromne opady śniegu, złe warunki atmosferyczne. Mecz był w śniegu i w związku z tym kierowca odmówił wyjazdu. Mówi, nie, rezygnujemy, nie ma sensu ryzykować zdrowiem i życiem, nie jedziemy na ten mecz. No nie udało się, nie udało się, nie udało się, ale powiem wam, to był właśnie ten mecz z City chyba, był takim, może jeszcze wcześniej z Austrią Wiedeń, co Murawski w 90. Doliczonym czasie gry bodajże strzela gola, który pozwala iść dalej. No, to są takie mecze, które naprawdę zapadają do końca życia, gdzie te ogromne zniesmaczenie po Wiśle Kraków, nie z winy Wisły, ale takie ogromne zniesmaczenie tym, jak można być oszukanym, wyruganym, wyrolowanym, że po prostu, no, że to nie ma sensu, że po co grać, jeżeli taki sędzia wszystko rozwali. Ta ogromna frustracja, ona nagle została właśnie jakby uleczona tym, że tak świetnie, wybaczcie, tak świetnie gra polski klub. I do tego, który ma mieć świetnych fanów. Gdzieś mi to w głowie z tyłu zostało.
Od tamtego momentu faktycznie, powiem wam, cały czas, może słowo kibic to jest złe słowo, ale sympatyzowałem z Lechem Poznań. Cały czas o nim myślałem, raczej złe słowo. Cały czas życzyłem mu jak najlepiej. Później, tak jak wam powiedziałem, że Barcelona nie miała naklejek na koszulce, czyli że jest pewna wartość, z którą ja się utożsamiałem. Tak samo w Lechu postawiono na młodzież. I to była wartość, którą ja się utożsamiałem, widząc, jak później są wpadki polskich klubów w eliminacjach do Ligi Mistrzów, do Ligi Europy, widząc, jak coraz więcej obcokrajowców o niekoniecznie wysokiej jakości przychodzi i zalewa polski rynek, tak ta droga gdzieś faktycznie wydawała mi się no, właściwa, dobra. Ona taka, że ja się z nią utożsamiałem. I to jest chyba ten powód, utożsamianie się z wartościami wybieranymi przez ten klub, dla którego wybieram Lecha. Wybieram Lecha. A dziś jeszcze bardziej. Pierwszy mecz kilka lat temu pojechałem z synami i z siostrą ze wspólnoty, z Julką. Julka, jeżeli kiedykolwiek widzisz jakikolwiek mój filmik, pozdrawiam cię serdecznie. No, musiałabyś obejrzeć ten. Niesamowita przygoda. Lech pierwszy po wielu, wielu meczach 3-0 za Nenada Bjelicy na wiosnę. Jedziemy na mecz z Górnikiem Łęczna prowadzonym przez Franciszka Smudę. 0-0. Mecz do zapomnienia, ale wrażenia. Kupiliśmy sobie miejsca tuż przy kotle, przy tej części trybun dla ultrasów. Cały stadion, 40 tysięcy ludzi, bo akurat 95. Urodziny Lecha, czyli to był 17 rok, 2017 rok. I pamiętam ten taki moment, w ogóle odśpiewany hymn. W drodze uczyliśmy się, żeby nie wyjść na ignorantów. Piękny hymn, Yellow Submarine, The Beatles. W górę serca niech zwycięża Lech na melodię We, jak to było? We all live on the Yellow Submarine, Yellow Submarine, Yellow Submarine. Czyli w górę serca niech zwycięża Lech, kolejorz niech zwycięża Lech, niech zwycięża Lech. I jak moi chłopcy krzyczeli kolejorz, nie? Kupiłem szaliki, fajnie. Ale był taki moment, który mnie rozwalił. Jakby zakochał mnie w Lechu. I schodzę na chwilę kupić jakąś wodę ciepłą, bo chłodno było wtedy. Idę na dół do sklepiku, wchodzę na trybuny i tam cały stadion niebieski. Uuu.
To aż teraz mi ciarki przechodzą. To trzeba przeżyć. To trzeba przeżyć. Nie? No i od tamtego momentu można mówić już na zabój w Lechu. Nie? Że nie, myślę, że nawet teraz, gdybym pojechał do Warszawy, ciężko byłoby mi przerzucić się na jakikolwiek inny klub niż Lech Poznań. To jest mój klub, aczkolwiek wiecie, no teoretycznie można byłoby się zastanawiać też o ruchu kibicowskim, czy on nie powinien być bardziej lokalny, nie? Pamiętam, jak byłem dzieckiem, poszedłem kilka razy na mecz Pogoni Prudnik, grał tam też mój nauczyciel, pan Piotr Rzehak, świetny nauczyciel WF-u, fantastyczny człowiek, ogromny szacunek dla niego. On, mimo że byłem taki pucowaty, misiowaty, on potrafił tak uczyć WF-u, że to był mój ulubiony przedmiot, nie? Niesamowity. I on zawsze potrafił docenić to, że człowiek się angażuje na lekcji, a niekoniecznie, że mu nie wiadomo jak wychodzi. No i <laughs> pamiętam kiedyś, ostatnia historia. Jestem na meczu Pogoni, patrzę na akcję, a tam napastnik Pogoni strzela. Trafia w boczną siatkę, ale ja zobaczyłem ruch siatki, wstałem i krzyczę gol! Jako dziecko, nie? A wszyscy siedzą. Masakra, nie? No to było śmieszne. Ale widzicie, teraz jakoś na Pogoń nie chodzę. Nie, że jej nie życzę. Mamy w pierwszej lidze naprawdę wysoko drużynę koszykarską. Kilka razy byłem. Nie, jakoś nie umiem się utożsamić. Życzę jak najlepiej, tak. Moi chłopcy grają w Pogoni, kiedyś może będą grali dla Pogoni w nogę. Mamy emblematy klubu, jak najbardziej, ale nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest innej jakości futbol, ale w moim sercu jest Lech Poznań. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajki, piszcie komentarze, napiszcie komu i dlaczego Wy kibicujecie, albo co w ogóle myślicie o kibicowaniu w Polsce, czy w ogóle na świecie. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.